Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak rozpalić sziszę na kamyczkach, ponieważ często pytacie się nas, mówicie nam, że no, kamyczki się palą źle, są gówniane, nie idzie na nich palić, co po części jest prawdą, ponieważ ciężko trafić na dobre kamyczki. No my w naszym sklepie mamy akurat sprawdzone marki takie jak Volcan, takie jak Ice Rocksy, które się palą no jak na kamyczki dość dobrze. Wiadomo, to nie jest tytoń, nie ma uderzenia w płuco, tego brakuje. Ale chciałem Wam pokazać, jak te kamyczki przygotować, jak na nich palić, żeby one się faktycznie paliły fajnie i żeby coś z tego było. Yy, dzisiaj tak, palimy sobie na kamyczkach yy, Volcan, ponieważ yy, według nas to są najlepsze kamyczki, jakie są dostępne w naszym sklepie. Bardzo fajnej, yy, bardzo fajnie się palą, dużo dymu, smaczne, intensywne. Wybrałem sobie Electric Lemonie, lemoniadę. I tu mamy taką lemoniadę z grejpfrutową. Brzmi apetycznie, nie paliłem tego nigdy, także spróbujemy i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Yy, kamyczki są w dwóch opakowaniach i bardzo dobrze, ponieważ to wszystko pływa w melasie, w naszym syropie i tak to by był duży bajzel, jakbyśmy to otworzyli. Dlatego mamy dwa opakowania. I tak, czym się różni palenie kamyczków od palenia, powiedzmy, klasycznego tytoniu? Różni się to tym, że kamyczki, jak widzicie, ups, one pływają w tej melasie. Dlatego do palenia kamyczków bardziej mm, prażenia, bo one się nie spalają, tylko się tak jakby waporyzują trochę, odparowują, potrzebujemy inny cybuch. I to jest podstawowa różnica w paleniu tytoniu, a w paleniu kamyczków. Do palenia kamyczków używamy cybuchy typu Vortex albo funnel. To są vortexy. Mamy odcinek o cybuchach. Tam mówimy, mówimy, <clears throat> przepraszam, mówimy więcej na temat cybuchów. To są vortexy z takim dzióbkiem, bądź fanele z jednym otworem. Ja osobiście vortexów nie używam, nie polecam, jak już to palę na fanelach. I dzisiaj sobie wrzuciliśmy fanelek od Safire. Fajny cybuszek, mocny, fajnie się nagrzewa i na nim będziemy sobie palić. Więc tak, ładujemy nasze kamyczki do cybucha funnel. I właśnie dlatego on ma ten rowek, żeby ta melasa płynna z tych naszych kamyczków nie wyciekała, ponieważ to jest przede wszystkim smak, a po drugie to byśmy sobie uwalili, pobrudzili, mówiąc grzeczniej, całą naszą sziszę. Więc tak, kamyczki dajemy do linii otworu, żeby nam nie wpadało do środeczka. Cyk, możemy sobie tego syropu Z dna też trochę nabrać, bo nam daje smaczek. Kamyczki przemieszamy, żeby to się wszystko tutaj fajnie wymieszało razem z glicerynką, bo glicerynka zawsze opada na dno. Także zawsze to pamiętajcie, żeby wszystko sobie przemieszać równomiernie. No i ładujemy tych kamyczków. No trochę chyba przesadziłem. No dobra, coś nam wpadnie do sziszy, nic się nie stanie. Dobra, ok. To jest już taki maks, nie? Żeby ten otwór się nie zapychał, nie zaklejał, a syrop zostawał na dole. Także kamyczki w odróżnieniu od tytoniów, o którym nakręciliśmy filmik, różnią się tym, że palimy je na innych cybuchach. Albo vortexy, albo fanele. Reszta, jeżeli chodzi o przygotowanie fajki, wiadomo, zimna woda, dyfuzorek pod wodą, pozostaje bez zmian. Styl palenia, yy, ja oczywiście preferuję kalołdy, także palimy na kominku Kaloud Lotus. Możemy też palić na sitach, yy, ale wtedy właśnie te sitka niekoniecznie pasują na wszystkie cybuszki, także trzeba sobie dobrać pod taki cybuszek, który będzie pasował, bo forteksy nam nie zawsze pasują. I co? Kamyczki też potrzebują wysoką temperaturę. Także jak będziecie palili na jakiejś folii, czy na takim sitku, to tego węgla możecie nawalić mnóstwo. Znaczy mnóstwo, no z trzy, cztery węgielki nawet. Do kaloda się mieszczą dwa, chyba że się wypali węgielek, to można trzeciego wcisnąć. Też można trzeci wcisnąć, nie? Tylko wtedy nie zamkniemy sobie kaloda. Także dajemy dwa węgielki, porządnie rozpalone. O, ten by mógł się trochę jeszcze dopalić, no ale trudno już, nie będziemy go wyciągać. Mógł być trochę, trochę bardziej rozpalony. W trakcie można sobie gdzieś tutaj wcisnąć trzeci czy jakąś połóweczkę, ponieważ kamień musi się porządnie nagrzeć. I tak, zamykamy sobie kaloda. No i czekamy z dwadzieścia minut, do z dwadzieścia, z piętnaście minut, bo tu musimy więcej czasu poczekać, żeby nam się kamienie porządnie nagrzały. I jak się nam porządnie nagrzeją, wtedy to wszystko się fajnie pali. Także poczekamy sobie teraz chwilkę, kamyczki nam się nagrzeją i będziemy sobie się bawić z naszym dymkiem.
Fifteen minutes later.
Yy, no, kamyczki nam się rozpaliły. Trochę to trwało, ponieważ tak jak mówiłem, one potrzebują więcej ciepła. W międzyczasie dorzuciłem sobie jeszcze jeden węgielek, ponieważ tak jak mówiłem, kamyczki muszą się porządnie nagrzać, także możemy sobie dorzucić więcej węgielków. Tutaj mamy trzy węgielki. Yy, no i co? I palimy. Jak widzicie, chmura jest nawet duża. Pali się to fajnie. Smak też wyczuwalny. Grejpfruta to ja tam na pewno nie czuję.
Bardziej jakąś landrynkę, ale jest to dobre, jest to smaczne. W sumie to mamy lemoniadę, no to tak można powiedzieć, że to taki smak lemoniady, trochę landrynki. Także, tak jak widzicie sami po chmurach, kamyczki idzie rozpalić. Tylko, tak jak mówiłem, inny cybuch, funnel bądź vortex. Vortexu nie polecamy, zdecydowanie bardziej funnel. Dużo węgielków, na takie sitka to nawet z cztery, węgielki na folię z cztery, do kaloda dwa, jak się trochę skurczą, to można trzeciego docisnąć. Kominek zamknięty, żeby to się wszystko fajnie grzało. I jak widać, pali się to fajnie. Brakuje uderzenia w płuco nikotyny, ale dla kogoś, kto nie pali papierosów, kto chce łagodniejszą siszę, bardziej dla samego smaku, kamyczki są fajną alternatywą, tylko musimy pamiętać o tych dwóch rzeczach. Minus też jest taki, że kamyczki się palą tam, znaczy prażą pół godziny, czterdzieści minut. Jak robi się taki gryzący posmaczek, to znaczy, że to już się kamień nam zaczyna jakby tak trochę jarać, ten wapienny i, i, i to już wtedy przestaje mieć smak. Ale takie czterdzieści minut mamy fajnego, lekkiego palenia, nie duszącego, tylko fanele, dużo ciepła, dobra shisha z zimną wodą, jakieś piwko, weekendzik i tyle. No i co? To tyle w temacie. Zapraszamy do oglądania naszych innych filmików, gdzie sobie mówiliśmy właśnie o typach melas, o typach cybuchów, węgielkach, łopaczach melasy. Także zapraszam na nasz kanał do śledzenia na Facebooki, Instagramy. Trzymajcie się, bawcie się i co? Nie wybuchów wam życzę. I sobie. Trzymajcie się, siemanko.